Siemano wszystkim. <clears throat> Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca. I witam was w kolejnym materiale na kanale Epickiej Bitew. Tym razem jest to, jak widać, powtórka na McDonaldzie. Nie, nie chodzi mi o fast food, tylko o T3485M. Miał być taki żart, ale mi nie wyszedł. <laughs> Na mapie Lodowiec przy wylosowaniu na poziomy 6 i 4. Czyli na top 3. I powtórka jest od gracza o niku Waleczny Dzik. Pozdrawiam, tak swoją drogą. Jest to swoją drogą pierwszy raz pokazuję powtórkę od tego gracza, więc... A będzie więcej niż jedna powtórka od tego gracza, więc... Jest to możliwe, że jest to bardzo duża szansa, że wykonamy bardzo dobry wynik, może tak. Proponowałem wcześniej też <clears throat> graczowi będzie na odcinku. Matko kochana. A dzisiaj jest, jak zwróciliście uwagę, jest dzisiaj drugi film. Bo o 11:30 pojawiła się bitwa na GW Panterzy. Natomiast ten jest dzisiaj koło 15. Mnie jeszcze w domu co prawda nie ma, ale no wracam z pracy i z pomocy rodzinie. O, wyświetlił się pudel. A właśnie, tak swoją drogą, co byście powiedzieli na to, żeby zrobić film kontrę ta VK3002M versus Pudel. Ewentualnie Pudel versus 40 TP ta szóstka Polska. Teraz nie pamiętam, jak to się nazywa. No póki co jest bitwa z jednego miejsca. No też swoją drogą pozdrawiam osobę z BWD, ponieważ był... I zapraszam do BWD, ponieważ jest bardzo fajna atmosfera. Zapraszam wszystkich chętnych graczy. Bardzo często gramy TW, CW chciałem powiedzieć. Ale... Jako, że bardzo często gramy CW, to moim zdaniem opłaca się zrobić, bo jest... No. Nie będę się powtarzał, bo już mówiłem to dlaczego. Mamy 3 do 1. Także jest to bardzo ładne. O, teraz już niekoniecznie. 3 do 2. Ale mi się ziewa się. Tak ziewam, bo ja muszę codziennie o 5 rano wstawać, więc... Żeby do pracy zdążyć. A i w poniedziałek nie było filmu, ponieważ właśnie nie miałem siły, żeby nagrać, zmontować i tak dalej. Bo jednak mimo wszystko jest to trochę czasochłonne, trochę czasu to zajmuje. Ja nie pokazuję parametrów działa z McDonalda, bo każdy zna parametry z McDonalda, bo z tego co pamiętam była już ta powtórka, znaczy ten pojazd był u mnie na kanale.
Zarówno w odcinku z twierdzy, jak i z EB chyba. No, już mamy 1000 ponad obrażeń. Niestety druga strona mapy całkowicie padła. A jak widać, zbliżamy się do odcinka 200 z Epickiej Bitew. Co już zasługuje na łapkę w górę. <laughs> Ponieważ było 180 poprzednich odcinków i nie przerwałem serii. Co, tak jak wspomniałem, już jest dość dużą przewagą. Nie wiem, dlaczego się też numeracja filmów nie zgadzała w playliście. Nie pamiętam, a przejrzałem wszystkie filmy i wszystkie mam po kolei, więc... Ja widzę, że jeszcze Waleczny Dzik ma... Znaczy nie wozi żadnego golda. Nie myślę, że trochę teraz za bardzo, bo tak jak wspomniałem, jestem padnięty. Jestem dzisiaj piekielnie zmęczony, a jeszcze to czeka mnie do wynerwowania, a że jeszcze cały tydzień, wtorek i środę mam tragiczny, strasznie męczący dzień będzie u mnie w robocie, to ja przepraszam za tą przerwę. Chociaż nie wiem, czy to było widać tę przerwę, ale po prostu nie wiem, dlaczego wyłączyło mi grę. Więc w sensie powtórkę. No, było blisko. To był strzał akurat bardzo blisko. Bardzo fajny. Tak swoją drogą jeszcze też grałem wcześniej do... Grałem na linii frontu, ale strasznie się wpieniałem. Ponieważ powodem tego mojego bulwersowania były właśnie pojazdy, które... A i tak wspominałem wcześniej, że będzie jeszcze odcinek z linii frontu. Natomiast czekam, aż aktywuję go ponownie. To znaczy, aż aktywuję ponownie linię frontu. Nie wiem, czy mówiłem, że kolega nie woził w ogóle golda. I zobaczymy, że jeszcze też będzie wyciąg, ponieważ, no, wydaje mi się, że Lusz albo Lux, nie wiem, nie będzie w stanie jednak trochę tego przytrzymać. Zwłaszcza, że tam jest Achilles i PZ4H i VK36 01H. Tak swoją drogą, VK jest bardzo fajnym heavykiem.
Oj, czy my mamy spota? No, ładny strzał na oślep. Ładne dobicie graczy na oślep. Ja bym się trzymał jednak mimo wszystko bazy sojuszniczej. Ze względu na to właśnie, że Achilles może właśnie za chwilę wjechać na... i spróbować przyjmować bazę. Może nam za, tak jak wspomniałem, może nam za chwilę wjechać bazę przyjmować. A jeszcze też będę jechał na urlop. To znaczy będę miał urlop niedługo. Czyli albo od samego początku kwietnia, albo tydzień przed kwietniu i pierwszy tydzień kwietnia, albo pierwszy tydzień kwietnia, blablabla, albo pierwszy tydzień kwietnia i pierwszy tydzień kwietnia i ostatni tydzień marca, albo dwa pierwsze tygodnie kwietnia. Mam urlop, także wtedy mam nadzieję, że będą się streamy jakieś pojawiały. Jeszcze też mam nagrany Try Not to Laugh Challenge, ale nie mam jeszcze za bardzo możliwości wgrania tego. To będzie dopiero w przyszłym tygodniu. Także Lux napisał THX, czyli dziękuję. I żeby nie zanudzać, przyspieszymy do momentu, jak znajdziemy Panzer 4H. Jak to się odbiło od Panzer 4H? What the fuck? A, jeszcze jeden, wpadłem teraz jeszcze na jeden pomysł zrobienia kolejnej kontry dwóch pojazdów na trollu, czyli właśnie Panzer 4 wersja H, Panzerkampfwagen 4 wersja H oraz G1R. Możecie mi dać znać, czy chcecie mieć kontrę z Panzer 4H versus G1R na trollu, ale to wtedy będę musiał poczekać, aż się włączy serwer testowy, bo no, mam oba pojazdy w garażu, czyli PZ4H oraz PZ4H oraz G1R. Jeszcze będzie też kolejny, przynajmniej kilka odcinków z kontry, bo jest Furia, czyli Sherman Fury, czyli Premium, oraz kolejny Premium Sherman Thunderbolt. Będzie nagrany, co będzie co prawda na Shermanie Fury oraz, czyli Fury oraz versus Thunderbolt będzie to rzeź. No, także dzięki za powtórkę. Do usłyszenia w następnym materiale. Na razie, no i cześć.